Siemaneczko, z tej strony Ad Najkes i w dzisiejszym odcinku co? Pokażę Wam mm, montowanie, raczej złożenie, <laughs> tak dla zabawy, mm, tej gumowej ryby, którą można kupić w wędkarskim, u mnie za dwa złote. Do niego będziemy potrzebowali takie oczy, można je zastąpić czymś innym, na przykład, nie wiem, jakimiś świecidełkami czy czymś. Coś tam na pewno się znajdzie. Potrzebny jest takie coś. Mam takich akurat ze trzy chyba w swojej skrzynce. A także takie coś. Nie wiem, czy to jest konieczne. Wiem nawet, że można na samą taką gumową rybę łapać na taką zwykłą, bez oczu. Właśnie. No ale to już jest jakiś chyba lepszy model. A więc pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Jest to bardzo prosty sposób montowania. Ułożę sobie. O. Należy taką rybkę wziąć tutaj, te oczy włożyć. Ja nie będę tego robił, najlepiej to na klej, żeby to się Wam trzymało. O, ładnie się wchodzi. Następne oko. Jest to bardzo szybki proces. A troszkę wypada. Ojej, upadło mi tutaj. Tutaj się wkłada bardzo prosto. Chyba każdy to wie, no ale tak dla jaj sobie to zobaczymy. Ale często mocno wypada właśnie. To coś czerwone bierzemy chyba i tu wkładamy, bo jest specjalne miejsce na to. Ależ to trudne zadanie jest. Oko nam wypadło teraz. Lepiej te podstawowe, te, te takie zwykłe zakładać, chociaż nie wiadomo, może na to ryba się bardziej będzie kusiła. Muszę od nowa włożyć te oczy. Dobrze, już mam. Tak to wygląda po zmontowaniu. Tak wygląda.
Teraz pokażę dalej, co trzeba zrobić. Dalej należy wziąć to i przekuć jej najlepiej przez dziób. Najlepiej, ja tak zawsze robię, tak zawsze przekuwałem. O. No i to wiadomo, to montujemy do wędki i tak wygląda nasza rybka. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję. Cześć.